Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On będzie świadczył o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. To wam powiedziałem, abyście się nie załamali w wierze. Wyłączą was z synagogi. Owszem, nadchodzi godzina, w której każdy, kto was zabije, będzie sądził, że oddaje cześć Bogu. Będą tak czynić, bo nie poznali ani Ojca, ani mnie. Ale powiedziałem wam o tych rzeczach, abyście, gdy nadejdzie ich godzina, pamiętali o nich, że ja wam to powiedziałem.
Grecki termin paraklet, który pojawia się w dzisiejszym fragmencie Ewangelii, można przetłumaczyć na język polski jako obrońca, adwokat lub pocieszyciel. Jezus nie chciał pozostawić nas sierotami. Posyła nam swojego Ducha jako nauczyciela, obrońcę i pocieszyciela. Jezus jest obecny w nas na sposób duchowy, w swoim Słowie. Jego Duch przybywa i działa w naszym wnętrzu, jeśli trwamy w Jego Słowie. On zaświadczy o mnie, ale wy też świadczycie. Być może zbyt rzadko pamiętamy o tym, że mamy dawać świadectwo o Chrystusie. Warto dziś postawić sobie pytanie, czy każdego dnia świadczę o Jezusie i Jego Ewangelii? Czy żyję duchem Ewangelii na co dzień? I czy innych słowem i przykładem pociągam do Chrystusa? A może jestem antyświadkiem? Bóg daje nam jeszcze ten jeden dzień, dzień dzisiejszy. Być może już ostatni w naszym życiu, tego nie wiemy. Dziękujmy dziś Bogu za Jego miłość względem nas, za to, że wybrał nas na swoich świadków i bądźmy gotowi na dawanie o Nim świadectwa w mocy Ducha Świętego. Ten dzisiejszy fragment napawa nas otuchą. Mamy obrońcę posłanego przez Boga, Ducha Świętego. A skoro Duch Boży staje w naszej obronie, to nie musimy się niczego lękać. Możemy być spokojni, bo nikt i nic nie wyrządzi nam krzywdy, jak długo Paraklet mieszka w nas.